Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy smażoną kiełbasę śląską z cebulą. Tak jak widzicie, mamy tutaj kiełbasę śląską, cebulę, yy, oliwę z oliwek. Yy, tutaj mamy około czterysta gram tej kiełbasy i jedną tą cebulę. Także zapraszamy do obejrzenia filmu, w jaki sposób będziemy to przygotowywać. Tu Hania pierwsze czynności, jakie chce wykonać, to ponacinać kiełbasę właśnie w ten sposób i następnie będzie tutaj kroiła cebulę. No i teraz kolej na cebulę. My postanowiliśmy tutaj z Hanią, wcześniej o tym rozmawialiśmy, że smażymy osobno te dwie rzeczy, a później je razem połączymy, czyli osobno będziemy smażyć kiełbasę i osobno cebulę, ze względu na to, że po prostu kiełbasa potrzebuje innego czasu do, posma- do smażenia i tak samo cebula. Także pokażemy Wam, jak to będziemy przygotowywać. Patelnię już mamy wystarczająco rozgrzaną. Teraz Hania dodaje troszeczkę oliwy z oliwek i w pierwszej kolejności e, będziemy smażyć e, kiełbasę, a następnie cebulę. E, kiełbasa już jest gotowa, także teraz już będziemy ją wykładać na talerz. No i będziemy smażyli jeszcze cebulę. I tak jak mówiłem, teraz kolej na podsmażenie cebuli i wtedy ją dodamy do kiełbasy. Cebulka już nam ładnie tutaj się podsmażyła. Chwilę to potrwało. Hania to robiła na takim dosyć małym nastawieniu, żeby ona nam się nie spaliła, a tylko tak fajnie zeszkliła. No i teraz dodamy ją do y, kiełbasy śląskiej. Oto już nasza gotowa kiełbasa smażona z cebulą. Mamy nadzieję z Hanią, że spodobał się ten nasz pomysł na przygotowanie w ten sposób kiełbasy. Życzymy Wam smacznego, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale.
Smacznego. Pozdrawiamy.
Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Pa, pa!